Siemano, siemano, Mexicano TV otwiera wam drzwi. Wszystkie sceny w tym filmie to fikcja. Także zapraszam na film. Trzymajcie się. Mexicano jest jeden.
Czy trzeźwy do mnie?
Ty pijany?
Księgowy zaraz.
Trzymaj, tutaj jest, patrzcie, Mexicano TV nagrywam, oddaję paczkę. Tutaj ktoś mówi, że ja rozpijam. Czy ja rozpijam Roda?
Tak.
A w jaki sposób ja rozpijam?
Dajesz 20 zł na wódkę.
Ja nie dałem na wódkę, ja dałem pieniądze za nagrywanie.
Dałeś. Dałeś i dałeś butelkę wódki.
Za nagrywanie.
I dałeś buteleczkę wódki.
Nie. To on ma
Małą.
A on ma swoje pieniądze.
codziennie.
Nie.
A on ma swoje pieniądze.
Nie.
On pracuje.
Dałeś, bo on trzymał w ręku i powiedziałeś wyraźnie.
Majer, może pokaż i otwórz. No.
Dobra, do widzenia.
No.
No.
Co mnie na moim pozycji mówisz do widzenia?
No co to ja jestem zameldowany na stałe.
Nie masz prawa, ja jestem gospodarzem prawnym.
A chuj mi to obchodzi.
To zaraz będzie chuj obchodzić.
Co ty mi kurwa straszysz?
Powiedziałeś, że się powiesisz, to ja pojadę. I powiem, że się powiesisz, to będziesz tam.
Kto się powiesi znowu?
Że... No tam, już szóstego ja ci załatwię, że ty kurwa pizdu zamknął.
Wiesz? Wiesz? Wiesz?
Ja nie jestem żadnym kurwa opiekunem.
No właśnie ciebie zamykają. Właśnie ciebie zamykają. Szóstego.
Tak, o, zamykają, srają.
Tak. Tak. Tak.
Ja...
Otwórz może, bo to dla ciebie to fajne. Majer, dobra, nie kłóćcie się. O, widzisz, z pieczątką. To nie wiem, czy to od laski. Czy to widzisz, nawet nie można otworzyć.
O kurde, zobacz.
To pokażesz widzom, tylko drugą stronę otwórz.
O, tak się można otworzyć.
Masz jakiś list, jest pieczęć. To sobie odczytasz, ja przytrzymam, daj. Sobie odczytasz, zobaczcie widzowie. To jakaś rodzina może. Zobacz tutaj.
List ten jest do majora. Oni powiedzieli, że ja czytać nie umiem.
O. Tutaj na górze. Widzisz?
Andrzej Suchodolski może. A to może z tego.
To na głos, nie czytaj sobie, przeczytasz. I zobacz, drugi chyba tam jeszcze jest.
Jak tutaj. O, Andrzej Suchodolski. Starosta <laughs> Lityński. <laughs> Pieczątka.
No proszę, no.
<laughs>
No.
Wiesz co? Ja ci powiem, pokaż po podpisie. Pokaż. Wiesz co?
No to jaja.
Chuja robią, w jaja.
Ale proszę nie przeklinać. Dobra, ty jesteś Boży.
I ci powiem otwarcie.
Do kościoła modlić się i wyspowiadać się.
Robią w konia, w balona.
A to ja nie wiem. Pieczątki takie to nie każdy ma.
Przepraszam.
Herbowe.
To wiesz, z czego można zrobić?
Z czego herbowe pieczątki można zrobić? Herbu.
Wiesz?
No.
Wycinać ziemniaczka.
O to z ziemniaczka wyciąłbyś?
Tak.
O to, takie coś?
Tak.
Z ziemniaczka?
Tak.
No ty wytnij mi takie coś z ziemniaczka.
Dobra, chcesz?
O, a to dla
O takie coś, takie coś.
No.
ciebie.
O to do mnie, tak? O proszę. Jeszcze coś do mnie.
Podzieliłem się.
O, proszę się. To między mną a majorem jest zgoda, prawda, major?
No pewnie.
Jeszcze drugie coś masz. Trzymaj, bo ja muszę lecieć. To trzymaj, bo to twoje. To nagrasz, pokażesz. To do mnie.
A tutaj coś jeszcze jest.
A nie chcieli przekazać paczki, bo powiedzieli, że Krzysiek ci zabierze. Dlatego do mnie wysłali, wyobraź sobie. Naprawdę, tak jest napisane.
A ja od wszystkich zabieram. I od ciebie zabieram.
<laughs> Nie wiem, ode mnie ja nic nie zabrał ty.
Zabieram, jakże nie. Nagraj to na filmie.
Ty ode mnie... Ty ode mnie zabrał?
Zabrałem od Meksykana paczkę.
Ja nie potwierdzam tego.
Wiecie dzisiaj.
Ja tego nie potwierdzam.
Dzisiaj, tak?
Nie? Nie?
Nie, tak.
Bo ja nie wiem, co ty zabrał, czy nie.
Tak. Tak. Tak.
A tu oj, niewyraźnie pisane. Nie wiadomo od kogo. O, hrabia Ludwik Suchodolski.
<laughs> No ja robię, to dobrze. Chociaż kawałki.
Dobra, trzymaj się, Majer.
Dobra, no dzięki.
Jak coś, to zobaczyska. Trzymaj się.
Dobra.
Narka. O, my z majorem w zgodzie.
A już te... A tamten telefon już jest tego. Tu Sławka poszedł wczoraj.
O. No i dobra.
Bo będą tam...
Ale wysłałeś?
Tak. On wysłał mi ankietę, żeby wysłać po prostu, bo te wszystkie po prostu, bo są pozapisywane, a resztę będą usunięte i po prostu będą zaznaczone, że kto po prostu nieodpowiednia osoba dzwonili, to nie dodzwoni się do mnie, bo będzie zablokowane, ale gorąco są, on dzisiaj będzie upał.
No. Aha. O. No i dobra.
Ja idę śniadanie, wodę wstawić, jajecznicę z kiełbaską i po prostu będzie pomidorek do tego, cebulka.
Co robisz na śniadanie? To widzowie obejrzą. O. Nie będzie przeszkadzał? Nie będzie przeszkadzał ten o?
No, krzyczy. Ja chciałem, sam nagrywam. Musiałem na karton położyć.
A czegoż ta policja przyjechała? Dzisiaj? Czegoż?
Nie, bo on widział lajta, jak po prostu nagrywał, ten trzymał i gadał i a była prawda, że na tym
Ten wezwał? No. No.
pił, chciał mnie z domu wypierdolić, a ja go wziąłem za ręki, podniosłem z łóżka i go z prawej pierdolałem i padł na ziemię. Ja mówię, weź, wyrzucaj go z chaty. <laughs>
Dobra.
A on